Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i o, wielkie zdziwienie, wielkie zaskoczenie. Wskoczymy dzisiaj znowu na rynek księgarski, ale nie pogadamy o jednej książce, ale o jednym z wydawnictw, którego już z nami nie ma na tym świecie. Wydawało bardzo ambitne książki. Naprawdę o dużym znaczeniu intelektualnym i kulturowym. Mowa tutaj o wydawnictwie Marabut, które powstało w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. No i działało do początku lat dwutysięcznych, chyba maksymalnie do początku dwa tysiące czwartego. No i miało przerwę wydawniczą dziewięćdziesiąt siedem dwa tysiące jeden. Już widać, zaczął się kryzys księgarski i potwory produkujące i promujące szlam jak Empik i inne takie zaczęły już wypierać takie bardziej ambitne wydawnictwa. O co chodzi? Samo wydawnictwo Marabut miało nie, nieśmiertelne serie, których książki teraz na aukcjach sięgają niebotyczne ceny. Chociażby tak zwane Średniowiecze Marabuta, y, którym, w którym po raz pierwszy wydano, y, szereg prac takich historyków, no oczywiście to znaczy po raz pierwszy w naszym języku, szereg prac historyków takich jak Vito Fumagalli, jego Nieśmiertelny świt średniowiecza, yy, pan, pan Vauchès z jego duchowością średniowiecza. No i oczywiście wydano też zestaw prac pani Régine Pernoud, francuskiej historyk, która mm, pisała bardzo wiele i bardzo w sposób fachowy, ale jednocześnie przystępny o kobiecie i jej pozycji, bardzo zróżnicowanej i bardzo wysokiej, o ironio, w średniowiecznej Europie. I oczywiście tam dzieł wydanych w tak zwanym średniowieczu Marabuta było dużo więcej, na przykład mój ulubiony Atlas Bitew Średniowiecza brytyjskich autorów. Niemniej jednak w wydawnictwie dominowali autorzy, jak to w dobrej mediewistyce, francuscy z domieszką dobrych autorów włoskich. Bardzo ambitne pozycje, na przykład Albigensi i Katarzy, mała książeczka, ale jednak wybitnie podstawowa Fernanda Nila, znowu francuskiego autora. Samo wydawnictwo miało też tak zwaną serię Historię Narodów. Też wyszło wiele klasyków, między innymi Historia Arabów Alberta Houraniego, historyka pochodzącego z, z Libanu. I trzeba przyznać, że wypełniło ono przez jakiś czas lukę na polskim rynku. Niemniej jednak ze względu na swoją mm, niszowość, ze względu na mm, ambitne pozycje, jakie wydawali i ich niemasowy charakter, wydawnictwo też nie dało rady mm, ze względu na sporą także konkurencję ze strony Rynkowych potworów a la Empik, które korzystają przez stare układy jeszcze ubeckie i nie tylko z budżetów państwowych, jak nasze w cudzysłowie wielkim ukochane G W, jak była e, świrologia związana z, z tym mikrobem przez ostatnie dwa lata, od rządu niby sobie wrogiego dostała grube miliony. A natomiast wydawnictwa, które robiły różnicę na naszym rynku, dawały coś ambitnego i coś e, bardzo wartościowego, nie tylko dla specjalistów, ale także dla pasjonatów. Mm, pomocy tej nigdy nie dostały, a nawet rzucano im kłody pod nogi. Podobnie jak e, wydawnictwo Marabut, było wydawnictwo Kurpisz, które głównie trudniło się, chociaż nie tylko, głównie trudniło się wydawaniem reprintów starych polskich dzieł z dziewiętnastego wieku lub z okresu przedwojennego. Oczywiście były to tam też reprinty patriotyczne, co się środowiskom spod tak zwanej gazety Czerwonego Prostokąta wiemy jakiej nie podobało, wytaczali im do błędu procesy pod yy, wiadomo w jaki tam sposób się to robi i wydawnictwo też zostało doprowadzone do zera. Kurpisz. I tutaj właśnie tym filmikiem pragnę przypomnieć o czymś takim, bo lata dziewięćdziesiąte to nie tylko lata rozkwitu w wydawnictwach e, fantastyki, ponieważ ukazała się wtedy cała plejada zagranicznej, no i też zaczęła się ukazywać polska fantastyka wszelaka. Wydano Howarda, wydano Heinleina, wydano Clarka, wielu innych, chociażby wydawnictwo Amber wtedy wydawało dobro czarna seria Conana i, i nie tylko. I trzeba przyznać, że naprawdę mm, był to rozkwit, ale jak mówię, nie tylko w fantastyce, ale także w literaturze tej bardziej naukowej i bardzo ambitnej, jak na przykład Marabut czy Kurpisz. Kurpisz z naciskiem na reprinty. Wydano Szymona Aszkenazego, Tadeusza Korzona, Gembarzewskiego i wielu, wielu innych. No, Konopczyńskiego i to o tym jeszcze nieraz będę mówił. Niemniej jednak warto przypominać, że takie wydawnictwa istniały i należy mieć nadzieję, że zmieni się na lepsze i wrócimy, ktoś podejmie rękawice i zacznie wydawać te właśnie ambitne rzeczy, a nie tylko ukazujący się masowo szlam, który ludzi tylko ogłupia i sprawia, że jeśli pojawia się kolejny yy, krwawy i głupi żart a la świr, to mamy więcej tych, którzy w to szybciej uwierzą. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia. Miłego dnia.